Siemano, siemano ludziska, tu na z tej strony mamy niedzielę dwudziestego czwartego stycznia. Piękna pogoda, niebo praktycznie bezchmurne. Idziemy sobie polatać. Chudy już czeka. Skoczymy sobie dzisiaj na dwa motocykle. Gdzieś tutaj po rejonie się pobujamy. Coś nagramy. Może coś nawypierdalamy. Zobaczymy. No to lecim. Bęk! Trzeba byłoby kiedyś te drzewko trochę przyciąć, bo coś się kurwa rozrosło. Temperatura jakaś trzy stopnie Celsjusza, ale jest ciepło. Jest ciepło, trzeba tylko uważać, bo asfalt nie jest suchy. Przed chwilą hample sprawdzałem. Oj, to blokuje, koło blokuje. Trzeba naprawdę delikatnie. Dobra, zapierdalamy do chudego. Zamontujemy mu kamerki, mikrofony i będziemy latać, będziemy latać. Ale piękna pogoda, się chce jeździć. Godzina parę minut po trzynastej. Jest zajebiście. Pięknie, pięknie, że aż mięknie. Hemoglobina, orężada, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. Podjedziemy do chudego. Nie odpalił, nie odpalił swojej Suzy. Ładuje akumulator. To jeszcze tak, zrobimy sobie kawkę na szybko. Popierdolimy jakieś kocopoły. Ja mam nadzieję, że moto odpali i lecim na Szczecin po karabiny z Palestyny. Ślizgo, ślizgo. Oj, przyhaczone, przyhaczone. Także chudy dzisiaj bez kamerki, bo jeszcze po Moto Mikołajach wypierdolił zaczep z GoPro, także nie szło zamontować. Doniosę kiedyś. Już kurwa szaleję, mówiłem, jest ślizgo, zimno, to kurwa zapierdala. Wariat. Normalnie. <laughs> Jakie kolano! Taka sytuacja. I koło. Dobrze, trzy stopnie na plusie. Trzy stopnie na plusie, nie drzyj tego ryja tam.
Lekka pauza.
On będzie grał w piłkę, a my jedziemy, nie?
Aha.
Się koło ślizga, ty.
No mówiłem! Nie zapierdalaj. Bo nawypierdalasz.
No i to na szybko
Siema, Kubuś.
Siema, Adamciu. Dobra, pal motor, kurwa, jadę.
Leci normalnie, kurwa.
Od razu tu na koło poszedł.
Siema, Johnny.
O, z wami gra, ej.
To tu nie urować, nie? Bo dzwoni na milicję od razu.
Nie interesuje milicja.
Ja pierdolę, jakie motory, co?
I chuj pojeżdżone, kurwa. I pourował.
Prostownik.
Ej, na pyka go dawaj. Popchnąć cię?
No i zjebał motor, kurwa. Na pych spróbuj.
Akumulator dawno nie jeździłem, potrzebuję dwóch silnych.
Japa.
Jak ja cię pchnę, to od razu na koło wjechał, nie?
Aha. Dobra. Na milicję zadzwonię.
Na milicję!
No i tak, lecim, lecim. Chudy ma troszkę, kurwa, wyłechtany akumulator, pół roku stał. O, może nie pół roku, bo tam coś jeździł, ale długo stał w bądź razie, długie przerwy miał. Yy, nie podładował go za bardzo. Także trzeba było pchać kolegę. Ale pogoda piękna, piękna. Tylko kurwa ślizgo, naprawdę. Trzeba uważać. Zaraz podgonimy. Zaraz podgonimy. Chudy daje. Zimno, zimno. Zimny asfalt. Milicji za nami nie ma. Piękna wiosna tej zimy. <laughs> Chudy prawo jazdy nam zabiorą.
Aha. To żeśmy trafili.
Ale trafiliśmy.
No, dawaj go, kurwa. Latamy, latamy. Co to chudy jest? Co to się dzieje? Powiedz mi, z tymi samochodami.
No?
Z tymi samochodami co to się dzieje? Co to?
Jeszcze jakieś są, jakiś zlocik jest samochodów, wiesz, takich e, mocniejszych i najprawdopodobniej Ultrek na, Kunder, na Burger Kingu.
Trzeba będzie zweryfikować. Lecim.
O, żydzior się zapalił. Już? Dopiero sto siedemdziesiąt cztery kilometry zrobiłem. Normalnie mnie się zapala przy dwustu dwudziestu. Kurwa, mokro. Mokro, ślizgo. Powoli, powoli, kurwa. Już nie odpierdalamy, bo nawypierdalamy. Zaraz się będziemy wbijać na autostradę, no to to już delikatnie stóweczką. Nie ma co kusić. Pociśniemy jeszcze do chudego na kawulca i do domu. Strasznie chujowy asfalt. Chudy tak zapierdalał. On ma slika jak ja pierdolę. Od tego palenia lacia.
Zimno!
No trochę zimno. Po autostradzie zimno. No i cóż, polataliśmy sobie troszeczkę dzisiaj. Jedziemy na kawulca do chudego. Ja stamtąd się będę zawijał na chatę. Także co? Do następnego. Yo!